Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Magicite. Dzisiaj pogramy sobie tym noblem, może? A może tym Archerem Dwelf? Dobrze, on ma łuk na start. Możemy się pobawić w łuki, albo tym, z tym zagramy najpierw. Yy, moglibyśmy wziąć sobie też jakieś statystyki. To jest coś, co losowo zwiększa nam szansę na yy, silniejszy atak. To jest coś, co zwiększa nam szans, yy, losowo szansę na yy, więcej, yy, więcej lutu z uderzenia kilofem. Spo-, spowolniają spadanie? Wiecie, nie wiem co wziąć. Atak, więcej, może, może weźmiemy sobie więcej surowców tym razem. Wariant teraz nie ma totalnie znaczenia. Dalej nie mamy kompanionów żadnych. Plus dwa do magicznej mocy i zdolność otwierania złotych skrzyń. Dobrze, niech, niech zostanie. Ściśniemy tą naszą nową postacią. Już dostałem w pierdziel, no super. Szybko padło, okej. Dostaliśmy już dwa zioła do leczenia. Dobrze, dobrze zaczęliśmy, chociaż tyle. <laughs> O! Ale to jest... A nie, to jest mała, dobrze, okej. Myślałem, że to jest duża mikstura się od razu trafiła. Muszę zrobić ten kill-off, niestety. Słaby. Ach, jeszcze dwa. Okej, mamy kill-off i możemy teraz ciorać surowce. Będziemy musieli to jak najszybciej zmienić na lepsze, lepsze itemy, żeby mi padały, wypadały od razu więcej przedmiotów i lepsze przedmioty. Od tego zacznijmy. Drewno możemy pozbierać, to z tym się nie możemy, nie, nie musimy jakkolwiek szkubać. Ciśniemy przed siebie. Rżniemy. Oj! Tylko z rozsądkiem w głowie, żeby nie dostać głupio po ryju. Tam jest slime. A czego chcę bić? Nie wiem. Nie chcę. Dobra, nie będę narażał swojej dupy na takie rzeczy. Okej, o. Padnij. Dziękuję. Level up! H P up i plus atak. Super. Więcej drewienek zbierać po drodze i dzikał. Uważaj trzeba! Uważaj! Yes! Ale pięknie rozegrane. Będziemy troszeczkę bili tym, bo przy okazji chcemy zbić głaz. Okej, o. Critical dziesięć.
Jej! Udało nam się dość szybko... Nie, tego nie chcemy już. Udało nam się dość szybko dzikała zabić, fajnie. Uleczmy się o dwa, żeby żadnego problemu potem nie było. Musimy teraz wytrzymać długo. Ja... No w taki sposób nie wytrzymam długo, jak będę raszował. Z jednej strony idę spokojnie, a z drugiej nagle jak zaczynam gadać, zapominam o tym, zaczynam znowu raszować i iść przed siebie, jakby to był jakiś wyścig szczurów. Okej, o, chodź, skocz. Grzecznie. Możemy równie dobrze kilofem bić, żeby się szybko zniszczył. Jakoś nie zależy na nim bardzo. Czy on ma na start kamienną siekierę ma? Dobrze. To dobrze, kamienna siekiera jest dobra. Po tą rudę idziemy. Mm-mm, nie w ten sposób. Dobrze, mamy kolejny kamień. trzy na cztery kamienie, znaczy się na cztery, no bo cztery są potrzebne do zrobienia czegokolwiek, jakiegoś sworda czy coś. Tam jest kolejny. Okej, pozbieraliśmy co nasze. Kolejny kamień. Teraz zanim cokolwiek zrobimy z kamienia, yy, zróbmy sobie właśnie miecz chociażby. Chociaż miecz czy jest sens? Do końca rundy może nie, nie róbmy miecza, posprzedajmy coś czy, czy coś takiego. Tak spróbujmy, myślę. Pokombinuję trochę. Możemy zrobić ten kilof kamienny. Żeby więcej surowców wypadało, z których potem będziemy mogli zrobić lepsze rzeczy. Automatycznie. Dobrze. I leczenie, tak jakby co. Żeby już było w pogotowiu. O, i od razu dostajemy węgiel przy okazji. Już, już więcej rzeczy wypada, świetnie. Z tym panem nie chcę walczyć. Nie mam takiej... Yy, nie mam takiej ochoty najmniejszej. Jak mam uzbierać pięćset do tego momentu? No to jest praktycznie chyba niemożliwe. Przepraszam, potrzebuję pieniędzy. Przetapianie czegokolwiek. Nie mam co przetapiać. Proszę pana, proszę wyjść. sto trzydzieści. No nie, ja już sobie zrobiłem, to spoko. Nie mam nic takich rzeczy, żeby przetworzyć. Ludzie chyba się nie zamienią w mutantów i mnie nie zaczną bić, prawda? Wiecie, nie wiem. To jest do siekiery takiej bojowej, że ona zadaje dużo damage'u, ale powoli bije. Ale bałbym się być z czymś, co powoli bije, tak? Wolę, żeby to było zrównoważone, szybkość i yy, siła bicia. Coś posprzedawać możemy, czy coś chcemy posprzedawać. Myślę, że z tego zestawu nie chcemy posprzedawać nic poza tym. Zawsze te dwa dolary czy coś. To za dziesięć kupić? Tylko jedno mogę kupić? Żal. Przynajmniej już drugie mamy. Wystarczy zebrać jeszcze jedną kość. Spoko. Jestem bez żadnego miecza na drugim stage'u. To jest bardzo niebezpieczne.
Nie przetworzyłem żadnej grudy. No, super. Czy ja będę mógł to wypalić, załóżmy, jak zrobię ognisko? Spróbujmy. Pozabijajmy te. Dostańmy troszeczkę więcej expa. Jakieś mięso czy coś. Dobrze, jeżeli mamy mięso, spróbujmy teraz. Będziemy mogli to podgrzać i czy na ogniu będziemy mogli, to jest chory pomysł, ale czy na ogniu będziemy mogli to yy, przetworzyć? Wątpię. Ale przy okazji sobie upieczymy te mięsa, tak czy inaczej, nie? Tu już jest ich pięć. Nie, z tym nic nie zrobimy. Auć. Boli. Boli, zabolało. Możemy przegryźć. Zesraliśmy się przy okazji. Super. Jaką mamy? trzydzieści cztery na pięćdziesiąt pięć, to jest troszeczkę mało. O, w momencie kiedy uderza kamień, to już może coś wypaść. Fajnie. Nie, to w takim sens, w takim wypadku nie ma celu się oszukiwać. Zróbmy po prostu. Kuźwa, chciałem miecz! Jestem za szybki, chciałem miecz zrobić. Tak. Dobrze, to możemy już tym bić chociażby. Mamy drugą taką samą. Nieważne, jestem, jestem idiotą zasranym. Co? Gówno! No nie! Jestem tak... Tak mi teraz źle z tym, co zrobiłem. Teraz muszę znowu zbierać na cokolwiek. A tak to bym mógł, mógł już mieć kolejną rzecz zrobioną. Z kamienia. Już coraz lepsze rzeczy by były. Chodź tutaj, chodź. Critical, patrzcie jak się odsunęło, aż mu się odechciało walczyć przez chwilę. Przez chwilę był mądry. Okej, ekstra skok. No nie. Ale głupota. No padnę tutaj przecież za chwilę. Jest kość! Jest kość i są do leczenia. Jest kość. Możemy zrobić miecz z kości. A czy jest sens? Będziemy mogli teraz zrobić miecz z żelaza, jak tam pójdziemy. Z kości sobie zrobimy yy, kill off. Hmm. A czy można jeszcze jakoś inaczej zrobić? Zerknijmy, czy można zrobić yy, łuk. Mam tu Wikipedię odpaloną. Łuki, tak. Jakie mogą być?
Jest tylko drewniany łuk, dobrze, okej. Nie sprawdzałem, nie jestem pewien, może ta Wikipedia nie jest pełna. Ale wolałem wiedzieć, co jest, czego nie ma. Aha, nie mogę bić, kiedy jestem w menu głównym. No, padnij sobie. Okej, o. No spokojnie, do, dojedziemy go. W taki sposób to może jednak nam się nie udać. O nie! O nie! Najgorzej! Yy, jak to zrobić? Chwila. To, to było niebezpieczne. Jednak dobrze, że miałem drugi ten łuk. Zrobimy większą miksturę do leczenia. Mamy cztery na dziewięć, czyli jeżeli uczymy się pięć, to będzie idealnie. Super, mamy pełne H P. Musimy też, też zwracać uwagę na to, że możemy zrobić sobie miecz. Dobrze, zróbmy. Miecz, nie kilof. Miecz. W końcu mamy coś, czym możemy bić. To było beznadziejne jak do tej pory. Okej, od razu wszystko pada. Yeah. Super. Chodź, dziku. Biegnij. Wiedziałem, że to jest ostatni hit. Już, już wszystko pada nam szybciutko. Dobrze. No a też szybko dostaję w ryj, jak jestem nieostrożny. Dobra, zbierajmy. Kolejne kamienie. Kamienie będą teraz coraz mniej przydatne. Trzeba będzie zwracać uwagę na zbieranie złóż typu właśnie żelazo. Żeby to nam lepiej służyło, żeby było mocniejsze. Bo potem, jak się przechodzi na kolejny teren, od razu czuć ten przeskok, jakie to jest ciężkie. Więc ekspienie też jest ważne. Dobra. Dostałem. Mam osiem złóż żelaza, super. Zjedzmy sobie raz, zjedzmy sobie drugi raz. Uleczyło nas tym razem, okej. O, o. Idą koksy. Ale zanim oni przyjdą, też troszeczkę czasu mija. Więc myślałem, że mogę jeszcze mieć czas na pozbieranie tego i pozbieranie expa. Jak daleko jestem od końca poziomu? Jestem bardzo blisko końca poziomu, więc spoko. Nie wiem, czy je było widać, czy, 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 czy ich pokazywałem w ogóle. Nie pamiętam.
Zobaczmy, jak to, to wygląda. Tam tu mnie główienko grzecznie pilnuje. Możemy tak ekran odchylić właśnie. O, widzicie? Lecą. Możemy tak ekran odchylić, jeżeli ym, mam drugi monitor z tej strony, a mam. Możemy ich zobaczyć. Uciekajmy. <laughs> Jakie to jest straszne. Dobra, kurczaków nie tykamy. Za sześćset można kupić taki dziwny kill-off. Miecze nas nie interesują takie, chociaż możemy kupić miecz, żeby nie marnować tego. Um, moglibyśmy kupić miecz. Możemy. Let's do it. Mamy lepszy miecz, jeżeli ten nam się skończy. Mikstura. Musimy przetopić sobie u kowala te grudy. Dobrze, i z nich możemy zrobić co? Musimy zrobić coś do ochrony, ale czy mamy wystarcza- nie mamy wystarczająco dużo niczego praktycznie. Potrzebujemy jednej skóry, czyli musimy się rzucić na te, na te kurczaki. Nie dropnęły nam skóry? Nie dropnęły nam skóry. Mamy przechlastane. Ojejciu. Tu skóry też nie sprzedają. Kurczaków więcej nie ma. Cokolwiek ktoś może dropnąć skórę czy coś? Nie, nie możecie, prawda? Dobrze, no to nic nie zrobimy. Chociaż zobaczmy. Jeżeli tu się da z samych złóż zrobić coś. Tarcza? Tarczy nigdy nie używałem. To nam zwiększy ilość H P i ochronę. Musimy chyba w to pójść. Wypadałoby. Dobrze, weźmiemy. Plus dwa H P plus atak. Dobrze, to to nam nie daje ochrony. Słabo. Dobrze, więc wydaliśmy. Możemy jeszcze zrobić to w ten sposób. Zrobić sobie dużą magiczną miksturę. To zostawiamy. Ok. Teraz jeszcze będzie zielony etap, będzie jeszcze zielony etap. Ostatni chyba zielony. Się boję, co będzie potem. Ja, ja wiem, co jest potem, ale może być naprawdę ciężko. Więc na razie używajmy tego, póki jeszcze jest łatwo, bo potem nagle ten przeskok trudności między poziomami jest straszny. Ja już miałem okazję tam, że tak powiem, egzystować i sobie być. Yy, I nie powiem, żeby to należało do przyjemnych doznań, bo długo tam nie przeżyłem. Bo wszystko zabija tam od razu. Może ja tak chamsko trafiam, albo po prostu to jest naprawdę aż tak ciężko i wrednie. To jest bardzo prawdopodobne. O nie, dzik! Dzik, kurde. Okej. Giń!
Nie! Nie skocz na niego. Okej. Żyjemy, jest pozytywnie. Nawet tak dużo nie straciliśmy H P, jak mogliśmy stracić. Jak ja do niego podejdę, myślałem, że on się ruszy właśnie w tym momencie i na mnie skoczy, tylko się bałem podejść. Więcej ziół do leczenia, prawda? Mamy? Tak. Potrzebny nam będzie węgiel, żeby go zdobyć. O nie, skoczył na mnie, niedobrze. O nie, ale głupio dostałem. Ale czas się uleczyć. Ale to było głupie, idiotyczne wręcz. I kolejną miksturę sobie zrobimy dużą. Oczyściło nam się troszeczkę miejsca w ekwipunku, super. Świnka raz. O nie, dzikeł na mnie skoczył jeszcze. Jaka groza, jakie zło. Ekspimy dalej. Dobra, trzymamy się jakoś. Jestem idiotą, ale, ale się trzymamy. Mam sześć na dwanaście, jeżeli się uleczę o pięć, dobrze, dalej będzie... Nie stracę nic na tym. Jestem strasznie uważny na tym punkcie teraz. Czy ja mogę zrobić sobie łuk? Zapomniałem, jak się robiło łuk. Yy, aha, okej, pamiętam już. Trzeba było zrobić podstawkę do... Yy, o, w ten sposób. Teraz możemy zrobić sobie nitkę i tak skraftować łuk. Strzały. Z żelaza bym mógł zrobić, ale nie chcę. Strzały zrobimy w ten sposób. Aha, to trzeba przetworzyć te... Że mam, mamy piętnaście strzał z kamienia. Okej. Padnie zaraz, czy? Padło. Dobrze, że te strzały, których nie zużyjemy, zostają na ziemi. Bo byśmy mogli ich sporo stracić. Ile nam zostało? dziesięć, dobrze. Czyli pięć strzał y, trzeba, żeby zabić y, tą osę, czy cokolwiek to jest, czy pszczołę. Nie jestem w stanie roz rozróżnić, ja nie z Biolchemu, przepraszam. Okej, można y, zeżreć raz i zeżreć drugi. Nie uleczyliśmy się nic, trudno. Teraz są tylko takie światy do wyboru. Ten się wydaje, im bardziej jest... Mi się wydaje, nie jestem pewien przy okazji, że to jest ten jeden cięższy, potem jest ten, potem jest ten. Ale nie mam pewności na żaden z nich i, i się boję.
Czy chcemy przerobić więcej tych? Tak, chcemy to przerobić. Cyk. Dobrze, teraz możemy sobie zrobić zbroję kolejną. Tarczę sobie zróbmy, tak. Mm. Tylko w jaki sposób? W taki. Czy to jest... Tak, shield. Plus dwa H P? To jest ta tarcza? Miało być ochrony więcej. Fuck. Ten miecz już pada, to dobrze. Mogę go jeszcze sprzedać, póki mi nie padł. Tak sądzę. Możemy pozabijać wieśniaków i zdobyć z nich kasę. Żeby jeszcze zrobił jak największy użytek do tej pory. Ile ma? Cztery. Trzeba będzie zbierać na te lepsze bronie. Dobrze, zebraliśmy jeszcze kurczaki. Na szczęście się na nas Mega Chicken nie rzucił. Jak to teraz zrobić? Cholera. Moglibyśmy z kamienia zrobić najprostsze rzeczy. I chyba... Nie no, oszczędzę sobie przecież czapki z kamienia. Chociaż mogę samą czapkę zrobić. A to mi zażre dużo skóry, która mi się może przydać. To, to nie ma sensu. Ech. Never mind. Dobra, po prostu idźmy dalej. Czy chcemy coś sprzedać? Nie. Zostawmy to, co mamy. Teraz się robi niebezpiecznie. Teraz będzie bardzo niebezpiecznie. Będziemy używać tego skoku. Ja nie wiem, jak, jak tutaj cokolwiek działa, ale zazwyczaj na sam początek już do mnie nawalają, widzicie? Wow, zaszliśmy dalej, wow. I wszystko tutaj bije. Wszystko. Ale głupie, nie trafiłem. O, na szczęście nie musiał dostać tak dużo. Dobrze wiedzieć. Używajmy tego miecza jeszcze, póki się da. O Jesus. No nie, nie możesz sobie umrzeć teraz. No nie! Dopiero co jesteśmy w nowym świecie. Jest, żyję w nim dłużej niż y, minutę. O nie, strzelają do mnie tutaj też. Okej. Ta gra będzie naprawdę bólem w dupie. Eee, nie mam czym się leczyć. Oh shit! Totalnie nie mam czym się leczyć. Okej, więcej złóż. To, to bierzmy. Czy to można zniszczyć? Nie wygląda.
Trzymajmy się z nich, od nich z daleka, bo na razie nie mamy na tyle mocnej broni, tak mi się coś zdaje. Boję się ich po prostu. Mam mało H P, a oni są duzi i ciężcy. Skończyły mi się strzały, muszę teraz bić normalnie. Okej. A on się w ogóle nie ruszał. Weźmy sobie jakiś inny skill teraz. Też czerwony może weźmiemy. Żeby od, od razu dwa się atakowały na... Aha, tu można tylko trzy skille mieć teraz. Charge. Okej. A to, to inaczej działa niż myślałem, dobrze. To, to nie, to troszeczkę zrąbałem tą sprawę. Więcej monet, więcej expa. Zbierajmy teraz tego expa, bo to może być niezmiernie ciężkie. Light Brighter, dostaliśmy jakąś broń, super, dobrze. Okej, to, to teraz, yy, teraz dopiero się zaczyna zabawa. Ja, to, ja na takim etapie jeszcze nie byłem. Cholera. Nie mogę sobie teraz paść. E, nie mogę. Vial of Poison, no nie, to, to jest coś, co zatruwa, to, to mi nie pomoże nic. Ja potrzebuję coś, co mnie odleczy. Mogę sobie zrobić strzały. Z żelaza? Nie. Z kamienia sobie zrobimy strzały. Takie. Były good enough, teraz też będą. O, dostał dwa razy i leży. Trzeba tylko być ostrożnym, tylko pamiętajmy, że tutaj też prawdopodobnie jest jakaś odmiana tych koksów, więc oni też mogą tutaj po mnie zawsze, w każdej chwili przyjść. Monster Hide kolejny. A tu nie ma nic do leczenia totalnie? Ja pierdzielę. No nie, to same grzyby wypadają. Przecież to jest tragedia. O nie. A, to przenika przez mapę, super. To mam przechlastane. Nie, ja po prostu stąd idę, wiecie? Ja po prostu sobie stąd idę. Powinienem to zbierać i tak dalej, ale ja chcę przeżyć. To jest mój główny priorytet na chwilę obecną. I zbieranie surowców. Ekspienie też jest ważne, więc może troszeczkę ich jednak pocioramy. Z tej strony, o. Co byśmy głupio nie dostali. Level up, super, dobrze, załatwiliśmy to jakoś. Czy ja zebrałem jakiekolwiek zdrowie? Nie. No tragedia tutaj jest ze zdrowiem.
Skończyły się strzały. Wiecie, robię następne. Nie patyczkuję się z tym. Co jak co, ale... To jak na razie dla mnie najlepiej działa. Za mało mam zdrowia, żeby to inaczej przetrwać. Może zbierajmy kolejne głazy. Idziemy do przodu. To jest, to jest plus, idziemy do przodu. I żyjemy jeszcze. Kamienna strzała, ta, która nie trafiła. A mocny miecz, powinien zacząć go używać, ale chcę najpierw mieć odzyskane H P, bo się strasznie o to boję. Yy, zaraz to jeszcze raz jak działa. You are nearby allies. Gain. Dobra, nie wiem. Nie wiem, jak to działa totalnie. Charge. O nie, koksy. No i se padłem, no żal. No nie. No nie, nie wierzę. Nie. Kupa, gówno, sraka. Dobra. Okej, więc to było tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zaszliśmy trochę dalej. Coś ruszyło do przodu. Zawsze jest coś. Dobra, mam nadzieję, że wam się seria podoba, bo nagrywam troszeczkę na zapas. O, koksy latają, patrzcie. <laughs> Dobra. Jeszcze raz, dzięki wielkie za obejrzenie. Na razie, trzymajcie się, pa pa.